Witajcie moi drodzy ludkowie. O kurde, cały świat wziął, zniknęło. Czekajcie sekundę. O, no i to jest różnica. No dobrze, witajcie moi drodzy ludkowie. Wy jesteście Wzdychlog, ja jestem... Nie wiem co w sumie, ale dobra. I ktoś pomyślał, czemu znowu na kanał, bo już kiedyś się pojawiły, wracają akurat te okulary. Tutaj zrobimy drobne wprowadzenie, ponieważ e, dzisiaj rano na porannym Wzdychniusie, swoją drogą zapraszam, o, no między ósmą trzydzieści a dziewiątą zaczynamy z reguły, z reguły bardziej ós-, bliżej ósmej trzydzieści niż dziewiątej, także zapraszam na poranne Wzdychniusy, żeby wiedzieć, co się na świecie, w kraju i w technologii oraz horoskopie dzieje. Natomiast jednym z newsów technologicznych w o naszym dzisiejszym Wzdychniusie był ten o tym, że Mark Zuckerberg, czy Zuckerberg, zależnie jak to czytamy, czy Cukrowe Miasto, ej, w sumie to fajnie brzmi, Mark, Marek Cukrowe Miasto. Tak więc pan Marek Cukrowe Miasto, dla tych niewtajemniczonych w te meandry, jest to założyciel i chyba jeszcze właściciel Facebooka, stwierdził, że okulary A R czy V R są przyszłością. O, i o tym też będziemy rozmawiać. Natomiast jedna rzecz, która mnie rozłożyła na łopatki. Mamy gościa, który siedzi od tak naprawdę studiów poważnie, na poważnie w branży I T. Oczywiście w kwestii bi-, biznesowej też, ale mniejsza o to. Tak? I w dobie tego, co się ostatnio dzieje, w dobie Copilota, e, czatu G P T, DeepSeeka i różnych innych tego typu zabawek, czyli w skrócie o sztucznych inteligencji, y, pan Zuckerberg, specjalista, było nie było od technologii, stwierdza, że no, czeka, y, czekają nas czasy, y, szybkiego rozwoju sztucznej inteligencji. Serio? Już, że tak powiem, tak bardzo zrobił z Knerusa McKwacza, że nie zauważa, że my już jesteśmy w tych czasach, że tak naprawdę dwa tysiące dwudziesty drugi, pierwszy przełom, to są takie obra-, e, obrazki generowane, które jakoś tam spełniają nasz pomysł, ale są absurdalnie okropne.
Ma, mi, mijają tak naprawdę w tym momencie tak ze dwa lata załóżmy, nie, ze, ze dwa, dwa i pół roku i mamy po prostu generowanie już powoli nawet filmów. Nie to, że podkładanie twarzy, tylko generowanie całych filmów treści dość realistycznych. Tak więc chyba ostatnie tak, no te dwa, trzy lata pan Cukrowe Miasto sobie przespał. Niemniej na, na live'ie poruszyłem o, wątek, który mm, swoją drogą wzbudził u mnie zastanowienie, ponieważ żyjemy w, w, w czasach rozwoju takiej technologii i mówię o hardware'ze tutaj, dzisiaj będziemy czysto o hardware'ze, o, że nie do końca wiadomo, w którą stronę to pójdzie, o, ponieważ, jak już wiemy, okulary V R się nie sprawdziły z różnych powodów. Rozmiar, potrzeba zasilania, et cetera, et cetera. Ale mamy, no właśnie, pierwszy sposób, czyli okulary A R. I te, y, i jeżeli chodzi o Augmented Reality, rozszerzoną rzeczywistość, mamy, nadal widzimy to, co wokół nas, wbrew te, trailerowi tego odcinka, tylko że mamy jakieś nakładki. Tutaj jedno, jedno z głupszych pomysłów, takich bardziej zabawowych wykonań, były już w Xperii Z o, z dwa tysiące trzynastego roku bodajże, to chyba pierwszy albo drugi kwartał, nikt nie pamięta, jak kwartały minimum dzielić. Tak czy siak, Xperia już Z czy Z jeden w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące trzynastym roku miały właśnie ten tryb A R w aparacie, gdzie sobie kierowaliście, nie wiem, na stół, na podłogę i w miarę z zachowaniem praw fizyki umownym, ale wyświetlały wam się <clears throat> roślinki, dinozaury i tak dalej. To jest rozszerzona rzeczywistość. Nakładamy jakiś filtr, mniej lub bardziej interaktywny, na rzeczywistość, która już istnieje i w okularach A R czy no już V R będzie raczej zagospodarowany dla tych growych, co się nie udało. Natomiast jeżeli chodzi o okulary właśnie, które mają nam rozsze-, <clears throat> rozszerzać rzeczywistość, to, to raczej będą to okul-, <clears throat> okulary A I, A R. Tak więc idziemy sobie na przykład, ja potem tak, o, takie coś, że idziemy sobie, widzimy jakąś budowlę, bo jesteśmy w obcym mieście czy kraju i czujemy, że ta budowla jest jakoś dziwna, wyjątkowa i na przykład głosowo, y, ej, Stefan A I, weź, co to za budynek, nie? I Stefan nam podaje te historyczne kwestie, o, geolokiza-, geolokali-, geolokalizacyjne, tak nie umiem w geografię, także w wymowę nazw geograficznych, wyświetla na przykład na ekranie. Albo jeżeli s-, jest to, y, jak, bo jako że ostatnio dość duży, może nie triumf, ale rozwój o, jest wśród słuchawek, y, Z przewodnictwem kostnym. To mogą być takie y, okulary zespolone z takimi o, słuchawkami, które nie wchodzą do ucha, nie izolują nas od, od otoczenia, tylko podają nam dźwięk pe, y, jakby po kości i wtedy nam nasz Stefan A I odpowiada, że a, bo to jest tam, nie wiem, krzywa wieża w Pizie, tak, i została utworzona wtedy, a wtedy bla, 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 tak, czyli rozszerzona rzeczywistość. Widzimy rzeczywistość i możemy ją sobie na bieżąco, bez wyciągania smartfona z poziomu okularów, budowanych tam czujników, kamer i innego ta, ta, tałatajstwa sprawdzić. Myślę, dość wygodne i ciekawe, aczkolwiek wiadomo, ktoś powie soczewki. Okej, tak i nie. Ponieważ y, soczewki to jest już jakieś <clears throat> ingerowanie w strukturę oka. Raczej sądzę, żebyśmy, że okulary, albo bardziej wygodne okulary, kto pamięta jak miał Adam Jensen z Deus Exa, gdzie miał tutaj oprawki tylko przymocowane i okulary mu się same zasuwały. Nie? Druga opcja to jest, pójdę już trochę dalej niż dalszy rozwój smartwatchy, czyli rozwój holograficzny, czyli macie tutaj takie pudełeczko na rączce i tylko tam podnosicie rączkę i wam się smartfon wyświetla, ale w for- formie hologramu. I na początku, jak pomyślałem o, o projektorach naramiennych, o których za chwilę powiem, czy właśnie holo, hologramach tutaj, o, to sam zanegowałem, ale sekundę potem przypomniałem sobie, że przecież jesteś, yy, że przecież sam pracuję w edukacji i nawet w Polsce, zaznaczam, nawet w Polsce, są, jest coś takiego jak tablice interaktywne. Czyli jest to tablica połączona z projektorem i obraz nie macie z tablicy, tylko z projektora. I, ale jesteście w stanie, klikając na tablicy, oddziaływać na tam system, który jest zbudowany albo jest nadawany z komputera w formie takiej dotykowej na, na ścianie. Więc takie proje-, projektory do właśnie korzystania z usług sztucznej inteligencji nie są wcale tak głupim pomysłem, jak na początku sam siebie, że tak powiem, zdetonowałem. Natomiast wracając, na filmach nieraz, nieraz widzieliśmy, bo jest, jest retrofuturyzm, czyli będziemy mieli takie wielkie komputery na rękach. Wciul niewygodne, wątpię, żeby ktokolwiek w to wszedł. Natomiast, jako że ta technologia, coraz więcej wiemy o tej technologii świetlnej, o tak, to właśnie odpalacie zegarek, tutaj wam się wyświetla smartfon i wtedy sobie macie takiego smartfona bez noszenia de facto smartfona. Zważając, to przydatne by było dla kobiet, zważając na niegłębokość ich kieszeni z reguły. O, jako że liczne przyjaciółki miałem, to nieraz mi skarżyły, że kieszenie w ich spodniach to y, można no nie wiem co, jednego tipsa, wło- tipsa włożyć i już po, po kieszeni w niektórych przypadkach. Natomiast wracając, trzecia opcja to właśnie te holokto-, holoprojektory naramienne, gdzie znowu technologią holograficzną by był obraz przed nami wyświetlany na zasadzie, nie wiem, jakiegoś monitorka telewizora, tylko że wiszącego w powietrzu. Po-, powiem tak, nie wiem, które rozwiązanie było wygodniejsze, czy z podniesieniem ręki macie smartfonika, albo no tablecika, bo to też wiadomo, będzie można sobie ustawić, miejmy nadzieję, czy właśnie projektor naramienny, gdzie cały czas macie taką, nie wiem, czy tutaj opaskę, czy bezpośrednio na ramieniu jakiś stelaż, który jak tylko potrzebujecie, pyk jak smartfona i wam wyświetla obraz, no nazwijmy to pr-, prawie dowolnej wielkości i rozdzielczości, nie? Bo już w takie kwestie jak w Iron Manie trójce i w, y, No Way Home w Spider-Manie, gdzie mamy hologramy, którymi możemy ruszać i w ogóle, to no, w takie, w takie nie wchodzimy, to jest za daleko. Natomiast o, biorę też pod uwagę, że może powstać, może, y, ten, może zaistnieć o coś, co będzie hybrydą mojego pomysłu, zwłaszcza że wyginane smartfony, ekrany, et cetera, et cetera mamy już, y, no po-, myślę, że można powiedzieć spokojnie z dziesięć lat. Co prawda nie dostajemy ich komercyjnie, bo są bardzo wadliwym wynalazkiem. Tak? Niemniej coś takiego istnieje. Ergo, czemu nie smartfon na nadgarstek, jakaś taka opaska, e, fajna, nie wiem, odtąd dotąd, to tak naprawdę była wielkość smartfona i na tym, na ręce, na tym ekranie wyświetlają Wam się tam funkcje i tak dalej. Nie? Także mm, jeżeli chodzi o mo-, możliwości korzystania ze sztucznej inteligencji, oczywiście najbliżej wydają się te okulary A R, bo z tego co pamiętam już jed-, co najmniej jedne zostały wyprodukowane. No dobrze, jeżeli te gdybania technologiczne Wam się o, podobały, to oczywiście łapka, subskrypcja, komentarz. Coś jeszcze? Dzwoneczek najlepiej. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień i trzymajcie się.